Dzień dobry Państwu, to Podwójny Prosty, jak co tydzień Piotr Maciążek i Marcin Rosołowski i będziemy omawiać najważniejsze wydarzenia polityczne tygodnia. A zaczynamy od kryptowalut, tematu modnego, ponieważ ustawa dotycząca kryptowalut została zawetowana przez prezydenta, albo jak nazywa go rząd, przez wetomat. <laughs>
Tak, i tutaj widać wyraźnie nową politykę koalicji, czyli nie tak jak do tej pory, że jak będzie weto, to kładą uszy po sobie, tylko będzie dyskusja w Sejmie, pokazywanie, jak to prezydent wetuje ich zdaniem dobre przepisy i próby odrzucania tego weta. I tak było w przypadku kryptowalut. Najpierw zwołano, zdaniem posłów opozycji, zupełnie kuriozalne, utajnione posiedzenie Sejmu, na którym Donald Tusk straszył. A co ciekawe, Krzysztof Bosak wieczorem przed tym posiedzeniem powiedział, że on dokładnie wie, co tam będzie. Tusk wystąpi, powie, że rosyjscy dywersanci używają do różnych transakcji rynku kryptoaktywów, a i w związku z tym, kto chce świetną rządową ustawę dyskredytować, ten, kto ją wetuje, <laughs> jest w zasadzie agentem Putina. I z nieoficjalnych przesłuchów z tego tajnego posiedzenia, nawet rządowa agencja PAP to podała, no właśnie mniej więcej w tym stylu to było. Chyba nieskuteczne, bo weto prezydenta nie zostało odrzucone i Donald Tusk powiedział, że on jeszcze raz zgłosi, uwaga, tę samą ustawę, bo nie ma już czasu na konsultacje z prezydentem. No bardzo ciekawe, przez 2 lata nie był to temat pilny, a teraz się okazuje, że jest tak pilny, że trzeba krytykowane powszechnie przez wielu ekspertów przepisy pchać kolanem, krzycząc, że kto jest przeciwko, to jest w zasadzie agentem Putina.
Proszę Państwa, w całej sprawie, gdyby to był normalny kraj, dyskutowano by przede wszystkim o tym, że kryptowaluty są środkiem płatniczym, nad którym kontrola państwowa jest iluzoryczna, że zostały stworzone de facto po to, aby omijać bank centralny, a szerzej banki centralne na świecie. Pewnie mówiono by sporo o tym, jakie się z tym wiążą ryzyka, a wiążą się, choć one nie są tak spektakularne, jak to się przyjęło w prasie czy w mediach, bo dane wskazują, że nielegalne transakcje wykonywane za pomocą kryptowalut to jest w tej chwili niższy procent niż w tradycyjnych walutach kontrolowanych przez banki centralne.
No i tego dotyczyłaby dyskusja. A o co tak naprawdę chodzi premierowi moim zdaniem? No chodzi o to, że tajemnicą Poliszynela jest, że środowiska kryptowalutowe czy giełdy kryptowalut dysponujące bardzo dużą gotówką, no jak każdy duży podmiot w kraju europejskim uczestniczą w politycznej grze. Mają swoje sympatie i lokują pieniądze w kampaniach wyborczych. I to prawa strona, między innymi Konfederacja, ale też w czasie kampanii prezydenckiej właśnie Karol Nawrocki, są wskazywani jako środowiska, które korzystały z środków napływających od giełd kryptowalut, czy w ogóle osób zajmujących się biznesowo prowadzeniem portfeli kryptowalut dla inwestorów. I myślę, że w całej sprawie tak naprawdę chodzi o to, żeby maksymalnie od poziomu spółek Skarbu Państwa aż po poziom prywatnych inwestorów przygłodzić opozycję parlamentarną, no bo zbliżają się wybory parlamentarne.
Dokładnie, dokładnie tak. Szczególnie, że to nie chodzi o to, że PiS czy Karol Nawrocki, czy nawet Konfederacja sprzeciwiają się jakiejkolwiek regulacji rynku kryptowalut. To jest wymóg unijny. Z tym, że jak to w Polsce bywa, do tych wymogów unijnych, które są stosowane w wielu krajach i gdzie jest po prostu tak jak w przypadku różnych firm pożyczkowych, innych, lista ostrzeżeń, prawda? I każdy może sobie na przykład spojrzeć, czy ten instrument, który lokuje pieniądze, jest bezpieczny, czy nie. Są postępowania, oczywiście można, prawda, zamknąć, czy jakoś zaszkodzić takim nieuczciwym operatorom. Natomiast tutaj w polskiej wersji tej regulacji oddano wszystko władzę w ręce urzędników bez kontroli sądowej, czyli po prostu wyobraźmy sobie tak jak mówi, że jest kampania wyborcza i nagle ktoś mówi, aha, oni tutaj wspierają na przykład jakieś tam fundacje czy coś związane z prawą stroną, to jednym przyciskiem wyłączamy, co z tego, że ludzie tracą te aktywa, niech się odwołują tam do sądu, może za 8, za 10 lat będzie wyrok. I to jest właśnie, zresztą Karol Nawrocki to podkreślał, że to jest właśnie główny z bulwersujących zapisów tej ustawy. Nie sama regulacja, która jest potrzebna i tego nikt nie kwestionuje, tylko to, że bez kontroli sądowej dostaje urzędnik olbrzymie po prostu atomowe narzędzie. Zresztą to jest bardzo podobne jak w przypadku tej cenzorskiej ustawy nowelizacji ustawy o świadczeniu usług drogą elektroniczną, gdzie prezes UKE również dostał takie dyktatorskie, obercenzorskie uprawnienia. Oczywiście ta ustawa jest w Senacie, może coś się zmieni, ale opozycja tu zgłosiła już na etapie prac sejmowych Żeby termin 14-dniowy, żeby sąd, do którego osoba, której treść zdjęto, zablokowano, chce się odwołać, musiał w ciągu 14 dni podjąć decyzję. Tej poprawki nie przyjęto, czyli wyobraźmy sobie, że ktoś się odwołuje, jak ma pieniądze i czas i po 7 latach w dwóch instancjach usłyszy, no tak, ten twój wpis w przypadku premiera, który już od 5 lat nie jest premierem, to w zasadzie mógł się znaleźć, to sobie go przywróć na X. Bez odszkodowań nic.
Nie, no nie jest przypadkowe.
I to właśnie idzie w tym samym kierunku, czyli takiej omnipotencji państwa. No, a tutaj też jeszcze druga sprawa, czyli to, czego będziemy świadkiem pewnie za 2 tygodnie, czyli weto w sprawie ustawy łańcuchowej, próba jego odrzucenia.
Tak jest, proszę Państwa. Tutaj kwestia wet jest w ogóle interesująca, ponieważ, tak jak już powiedziałem, rząd twierdzi, że prezydent to wetomat. Ja bym tu odsyłał do danych udostępnionych swego czasu przez Kancelarię Prezydenta. Nie do końca to tak wygląda, bo równocześnie bardzo duża jest aktywność prezydenta, jeśli chodzi o inicjatywy ustawodawcze, więc to nie jest tak, że on tylko blokuje, nie oferując nic w zamian. No ale o tym już...
Ale są blokowane te inicjatywy.
O tym, no są blokowane, ale to już <laughs> to zawsze można powiedzieć w takiej trochę dyskusji ustrojowej, że no rząd nie ma obowiązku, tak? To rząd rządzi i nie ma obowiązku pochylania się nad tym, co prezydent oferuje, ale tak naprawdę obie strony próbują się zablokować i temperatura sceny politycznej rośnie, ale ona się przesuwa w kierunku sporu prezydent-premier i gdzieś tam Jarosław Kaczyński zaczyna na tym tracić, moim zdaniem.
Oczywiście. Bardzo. <laughs> No spójrz na sondaże.
No bardzo, bardzo.
Spójrz na sondaże nie tylko partyjne, bo PiS po prostu jakby nie ma pomysłu, co z sobą zrobić. Ja myślę, po tej euforii wygrane wybory prezydenckie i nagle siadło i okej, wygraliśmy, ale co robić? A druga strona walczy o wszystko. PiS poczuł się, że już w zasadzie rozdaje karty. Już jak nieoficjalnie się mówiło, w zasadzie już dzielili sobie obsadę spółek Skarbu Państwa po <laughs> przyszłych wybranych wyborach na fali tego entuzjazmu. Natomiast koalicja rządowa zwiera tutaj szyki. Jest trochę taka sytuacja, złapał kozak Tatarzyna, a Tatarzyn za łeb trzyma, bo właśnie z jednej strony weta, których się nie da odrzucić, ale z drugiej strony jak prezydent wetuje, to jak powiedział marszałek Czarzasty, on będzie stosował weto marszałkowskie, wszystko to będzie do zamrażarki. I przy czym w tych dwóch głośnych sprawach, czyli i kryptowaluty, i ustawa łańcuchowa, to nie jest tak, że rząd płynie na fajnej swojej narracji, a kancelaria się broni, bo z tego całego zamieszania w przypadku kryptowalut przebił się przekaz, rząd chce zabrać nam inwestycje w kryptowalutach, a w przypadku ustawy łańcuchowej rząd chce, żeby psy miały kojce wielkości kawalerki. No.
I warto dodać, że o ile Czarzasty mówił o tym wecie marszałkowskim, czyli taka gra ustrojowa, no wiadomo, o co chodzi. On twierdzi, że to jest zgodne z prawem i że po prostu powróci do praktyki swoich poprzedników z pewną pauzą, którą zastosował Szymon Hołownia, zamrażarki sejmowej. Natomiast to jest ciekawe, Czarzasty w tej chwili próbuje konstruować większość dla odrzucenia weta prezydenckiego i on próbuje sięgać też po głosy opozycji parlamentarnej. Pytanie, czy to się uda?
No na razie nie wygląda na to.
Moim zdaniem nie, no moim zdaniem nie bardzo, dlatego że Czarzasty sam jako persona raczej jest dość podobny do Tuska, to znaczy gra na zaostrzenie sporu, a nie na budowę jakiejkolwiek szerszej koalicji poparcia, na przykład dla odrzucenia weta prezydenckiego. Więc zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Ale rzeczywiście, jeszcze może nawiązując do tego, co powiedziałeś, widać bardzo wyraźnie, że duża część elektoratu Prawa i Sprawiedliwości no, trzymała się z Jarosławem Kaczyńskim, ponieważ uważała tą formację za taką no, najbardziej na prawo w wielu kwestiach, szczególnie takich może narodowościowych, bo w Konfederacji to bardziej się przebijał aspekt, powiedzmy, gospodarczy w ich programie. No a gdy pojawił się Braun i on w zasadzie nie stawia żadnych granic, takie okno Overtona trochę, czyli przesunął granice dyskusji w kierunku rzeczy, które byłyby nie do pomyślenia kilka lat temu. Nawet uważa, że jakby akcenty antysemickie są dozwolone w dyskursie publicznym. No to okazuje się, że jest 7-8% ludzi, którzy głosowali na PiS i przesuwają się w stronę jego formacji.
Znaczy to dokładnie tak nie jest, bo jak widziałem do analizy, chyba był artykuł w Polityce niedawno, że to jest tak, że mniej więcej z Konfederacji i z PiSu po te kilka procent porówno on odbiera. Natomiast tu masz rację, bo przez lata koszmarem Jarosława było tak, że na prawo od PiS pojawia się radykalna partia, która zdobywa powyżej 5% głosów. Dlatego był tak wielka wojna i wściekłość na Ziobrę, zanim, prawda, poszedł do Kanosy i tam płakał publicznie, przepraszał Jarosława. No a teraz to nie dość, że Konfederacja, która z partii na poziomie 7-8% do partii, która walczy 14-15%, to jeszcze pojawiła się no, ekstrema w postaci Konfederacji Korony Polskiej.
Jest mainstreamem już.
A obie partie, a w szczególności Konfederacja Korony Polskiej, mają jeszcze takie duże pole do wzrostu. Dlaczego? Otóż bardzo taki No, niepokojący sondaż Eurobazooka, który Gazeta Wyborcza publikowała, gdzie wychodzi, że co czwarty Polak jakby chce polexitu, a poparcie dla Unii jest, do pozostania w Unii jest 69%. To w ogóle historycznie najniższe, jak pokazywano właśnie z roku na rok, to poparcie spada i niższe poparcie jest chyba tylko wśród przebadanych krajów unijnych we Francji, gdzieś tam chyba 67. Na przykład Portugalia to jest 90%, Niemcy ponad 70%. No,
Powiem tak, dość symptomatyczne, ponieważ Polska przez lata była w czołówce najbardziej euroentuzjastycznych społeczeństw, ale z tego, co powiedziałeś, można płynnie przejść do pewnie ostatniego tematu, który chcieliśmy w tym tygodniu omówić, bo czasem jest, proszę Państwa, tak, że pojawiają się pewne symptomy <laughs> zmierzchu imperiów i zmiany układów światowych i mam wrażenie, że tak właśnie jest, ponieważ pojawiła się w ostatnich dniach nowa amerykańska strategia bezpieczeństwa i ona w zasadzie cementuje to, co już widać u Trumpa od początku jego drugiej kadencji, ale jest pewnego rodzaju szokiem i jest bardzo dyskutowana w Europie, ponieważ jest ona nieco izolacjonistyczna. No, izolacjonizm zawsze był w Stanach Zjednoczonych silny i przełamał się dopiero w okolicy wojen światowych.
sformułowanie nieco jest takim eufemizmem <laughs> chyba.
A jednak będę się przy nim upierać, dlatego że co prawda są w tej nowej trumpistowskiej strategii nawiązania do XIX-wiecznej doktryny Monroe'a, czyli że w tej hemisferze Ameryki Północnej i Południowej mają dominować wyłącznie Amerykanie i nie będzie dla innych mocarstw w ogóle żadnej tolerancji. Stąd pewnie ta historia z próbą inwazji na, znaczy czy z rozważaniem inwazji na Wenezuelę. Ale uwaga, no trochę jest to izolacjonizm, bo jednocześnie oni widzą, że świat jest światem, a nie tylko regionem amerykańskim, ale w zupełnie nowy sposób będą budować swoją politykę. Zwijają amerykańską obecność w tej strategii z wielu miejsc i będą chcieli tylko jakby tym ryzykiem eskalacyjnym naciskać na poszczególne globalne regiony, to znaczy ryzykiem wysłania sił amerykańskich, które będą w Stanach, a nie będą rozmieszczone a to tu, a to tam na świecie. No i ciekawy jest wątek w tej strategii europejskiej, bo tam jest wprost w zasadzie odniesienie do tego, że Unia Europejska przeszkadza, to a propos tego poparcia rosnącego dla polexitu, że to jest jakiś konkurent Stanów Zjednoczonych, czyli zupełnie inna wizja niż w czasie zimnej wojny, gdzie była ta wspólnota Zachodu. I wprost tam padają sformułowania, między innymi dotyczące Polski, że wpływy Amerykanie zamierzają budować poprzez lokowanie poparcia dla bliskich ideologicznie sił w Europie, na przykład w Europie Środkowej, I tym krajom, między innymi Polsce, będzie gwarantowane bezpieczeństwo w zamian za usługi amerykańskie. Czyli na przykład Amerykanie poproszą o to, żeby Polska demontowała od środka Unię Europejską, gdy na przykład ktoś nałoży w Komisji Europejskiej karę na portal X, <laughs> a w zamian za to dostaniemy żołnierzy i gwarancję bezpieczeństwa. Czyli dla Polski to jest w ogóle, ja nie wiem, czy politycy zdają sobie z tego sprawę, to jest zasadnicza zmiana całego paradygmatu, na którym się opierała polska polityka, bo do tej pory jakby gwarancje amerykańskie bezpieczeństwa były związane z obecnością w NATO, a od momentu publikacji de facto tej strategii kilka dni temu, to one już wynikają tylko z tego, czy będziemy posłusznie wykonywać przysługi dla amerykańskiego patrona.
Jest to bardzo złe. Jeśli chodzi o Unię Europejską, to jakby Unia sama, nikt nie prześcignie samej Unii w skutecznym rozwalaniu jej od środka, choćby Polska i inne kraje chciały.
To też prawda.
No, natomiast właśnie tutaj jeszcze wracając do poprzedniego tematu, czyli tego rosnącego poparcia dla polexitu. No właśnie to jest trochę związane z tym, że Unia Europejska, jeżeli się mówi tak, no Trump rzeczywiście tutaj wszystko traktuje handlowo, szantaż uczyniania sojuszników w zasadzie wasali, to Unia Europejska, która próbuje federalizacji pozatraktatowej, która się zaczyna kojarzyć nie właśnie z otwartym rynkiem, rynkiem pracy, bogactwem, tylko z narzucaniem paktu migracyjnego, z narzucaniem cenzury, teraz również z innymi złymi rzeczami. To szczególnie wśród grup młodszych to właśnie rodzi niepokój, bo w poszczególnych grupach wiekowych wyszło, że największa grupa polexitowców, która to wynosi ponad 30%, ponad 1/3, jest w grupie, uwaga, 30-39 lat. Czyli to są te osoby, które wkraczały.
O, to moja grupa wiekowa.
No właśnie, więc to nie można powiedzieć, że to są jakaś gimbaza, która się nie zna, albo jakieś tam stetryczałe dziadki.
<laughs>
Ale z drugiej strony właśnie taka polityka Stanów Zjednoczonych jest jakby wodą na młyn tych szkodliwych dla Polski unijnych projektów. Czyli no musimy bardziej być zwarci, silni, gotowi. No zobaczcie, jak się Stany zachowuje, więc najlepiej zróbmy wspólną politykę zagraniczną, czyli bez prawa państw członkowskich, ta legendarna wspólna armia kontra NATO, no i trzeba ten internet kontrolować, no bo w zasadzie Trump to tutaj równa się Putin, więc to jest taki, nie powiedziałbym, że to jest świetna wiadomość dla konserwatystów europejskich.
Ale Marcin, to chyba będzie chyba Zasadniczy zrąb takiej dyskusji w tej chwili, która się będzie toczyć w Polsce, bo zauważ, że od 30 lat w Polsce filarem naszych strategii bezpieczeństwa jest członkostwo w NATO i Unii Europejskiej, a tutaj się tworzy dysonans, to znaczy być może trzeba będzie wybierać między Europą i Amerykanami.
Ale spokojnie, poparcie dla Trumpa w Stanach Zjednoczonych jest rekordowo niskie, a nie, <laughs> do końca kadencji jeszcze daleko, więc jeśli nic się nie zmieni, wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że do władzy znowu wrócą demokraci.
I tutaj nawiążę do Donalda Tuska i do jego wpisu.
I no jak to jest z pragmatyzmem amerykańskim, pewnie zmienią sporo w tej strategii Trump, ale to, co jest korzystne dla Stanów, czyli to, co daje karty przetargowe w relacjach z Unią, to zachowają. To tutaj nie miejmy żadnych wątpliwości.
Ja nie wiem, czy to jest do odkręcenia, jeśli się zmieni, powiedzmy, republikanów na demokratów, dlatego że
Pytanie, po co mieliby to odkręcać, skoro jest to wygodne?
to po pierwsze, a po drugie, no to ten rozdźwięk rosnący między Amerykanami i Europejczykami, on narasta od lat i w zasadzie, jak ktoś trafnie zauważył w dyskusji toczącej się na portalu X wokół tej nowej amerykańskiej strategii, ta strategia może być szokiem, ale nie powinna być, bo ona po prostu porządkuje to, co się już wydarzyło. Ona opisuje to, co było, a nie to, co będzie. To jest dokument sankcjonujący pewną praktykę, ale Donald Tusk jako polski premier zdaje się nie zauważać tej prostej konstatacji, bo w swoim wpisie pisze tak. Drodzy amerykańscy przyjaciele, Europa jest waszym najbliższym sojusznikiem, a nie waszym problemem i mamy wspólnych wrogów. Przynajmniej tak było przez ostatnie 80 lat. Musimy się tego trzymać. To jedyna rozsądna strategia naszego wspólnego bezpieczeństwa.
No to dość...
No, mam wrażenie, że mamy polityków i rządzą nami, Marcin, politycy, którzy nie dostrzegają tego, że świat, w którym żyli całe swoje życie, właśnie się kończy.
Pytanie, do kogo on to pisał, bo prawdopodobnie do jakiegoś odbiorcy z Unii Europejskiej. Natomiast no, niezbyt przyjemnie się to zbiegło z faktem, że w Londynie będzie spotkanie Zełenskiego z europejskimi przywódcami właśnie w sprawie paktu jakiegoś, znaczy w sprawie zakończenia wojny. Natomiast oczywiście Donald Tusk nie został tam zaproszony. No ja tu się nie będę wyzłośliwiał, jak to, prawda, zapisu mieliśmy być izolowani, a teraz jesteśmy w ogóle rozdającymi karty. Natomiast jest to według mnie oburzające i dla Polski przykre, że polski premier, nieważne z jakiej on jest opcji, czyli premier kraju, który tej geopolitycznej na wschodzie układance przy Ukrainie powinien mieć jak największe znaczenie, nie został zaproszony. Pytanie, czy Zełenski się o Tuska upomniał? Moim zdaniem nie, ponieważ gra własną grę. No i to niestety pokazuje, że cały czas jesteśmy przedmiotem, a nie podmiotem na tej europejskiej scenie.
Jako Polak powiem, że jest absolutnie skandaliczne to, że inne państwa z innej części Europy modelują i decydują o tym, co się wydarzy w naszym bezpośrednim sąsiedztwie.
Natomiast jako adwokat diabła może powiem, że gdybyśmy chcieli być przy tym stole, to za obecność przy takim stole płaci się dwoma rodzajami waluty. Albo jest to krew, albo są to pieniądze. I teraz tak, jeśli chodzi o krew, to my nie chcemy wydawać tej waluty, bo jednoznacznie polscy politycy mówią, że już na początku dyskusji wykluczamy jakikolwiek udział w kontyngencie pokojowym Wojska Polskiego na Ukrainie. Jeśli chodzi natomiast o walutę twardą, czyli pieniądze, no to przy nastrojach antyukraińskich w Polsce, gdzie raczej jest dyskusja, jak odbierać kolejne przywileje i formy wsparcia Ukraińcom, nie wyobrażam sobie, że Polacy mówią, to teraz dajemy pakiet, nie wiem, 70 miliardów euro Ukrainie. I wydaje mi się, że bez krwi i bez waluty, Marcin,
Ale nas na to nie stać. Dajemy te pieniądze tylko na miarę naszych możliwości. Non stop słyszę, że właśnie dajemy kolejne środki.
ale bez krwi i bez waluty się po prostu nie da. No. Nie da się dyskutować o przyszłości kontynentu europejskiego, nie wydając jednej z tych dwóch walut. Może gospodarczo dorośliśmy do tego, żeby być podmiotem, ale mentalnie na pewno nie, bo nie ma u nas takiej decyzji, że to wymaga zasobów, które przeznaczymy na rozgrywanie tego, co się dzieje wokół.
Tak, tylko żeby te zasoby, czy to zasób krwi, czy finansowy przeznaczać, trzeba... To jest narzędzie, ale to jest narzędzie do realizowania pewnej strategii. Ja mam wrażenie, że ani poprzedni, ani ten rząd takiej strategii nie ma. Najpierw musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, co my chcemy, jaką przyszłość widzimy, w jaki sposób widzimy relacje polsko-ukraińskie, a potem dobierać do tego narzędzia. A tutaj są jakieś takie puste deklaracje, coraz bardziej na kontrze z odczuciami społecznymi, a nie ma żadnej strategii, więc obawiam się, nawet gdybyśmy rzucili tam nie wiadomo ile pieniędzy, nawet gdyby wbrew rząd powiedział, dobra, nie wygramy wyborów i wbrew społeczeństwu rzucamy żołnierzy tam do misji stabilizacyjnej, choć tu prezydent Nawrocki raczej by nigdy tego nie podpisał. Też myślę, że niewiele więcej by z tego było. No, z grzechem odwiecznym, przynajmniej w trzeciej RP polskiej polityki zagranicznej jest brak długofalowej strategii. Zawsze to są tylko działania doraźne, podyktowane często bardziej emocjami czy bardziej nastrojami społecznymi niż jakąś pragmatyczną polityką. I to szkodzi Polsce najbardziej.
Jako adwokat diabła powiem to, jakim cudem weszliśmy do Unii Europejskiej, NATO i wspieraliśmy konsekwentnie 30 lat Ukrainę. To często inaczej wygląda, jak się z boku spojrzy na Polskę, to niektórzy twierdzą, że właśnie ta trzecia RP miała w tych pryncypiach konsensus. No proszę Państwa, będziemy...
No widzisz, to jest twój ukłon w stronę formacji pana Czarzastego. Nie PiS i nie Tusk prowadzili do Unii Europejskiej, a Aleksander Kwaśniewski był ojcem takiego konsekwentnego wspierania Ukrainy, niezależnie kto u steru tych władz ukraińskich jest, więc to trzeba temu środowisku tutaj oddać.
<laughs> To prawda, proszę Państwa, będziemy dyskutować o przyszłości polskiej polityki i przyszłości europejskiej polityki. Zapewne w kolejnych odcinkach. Prosimy Was o subskrypcję. Jest nas na kanale już 600. Liczymy na dużo więcej. Oglądajcie nas, polecajcie. Do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.